Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj nawiążę do bardzo kontrowersyjnego fragmentu z listu do Rzymian, który napisał Paweł z Tarsu. Mam na myśli trzeci rozdział, wersety od dziewięć do osiemnastu. Na kanale Cała Prawda są już dwa nagrania o tym kontrowersyjnym apostole Pawle z Tarsu. Dziś omówię kolejne jego kontrowersyjne słowa właśnie z listu do Rzymian. Przeczytam i omówię list do Rzymian, rozdział trzeci, wersety od dziewięć do osiemnastu. Czytam. Cóż więc, czy mamy przewagę? Żadną miarą. Wykazaliśmy bowiem uprzednio, że tak Żydzi, jak i poganie są pano- pod panowaniem grzechu. No to myślę, że ty, Pawle, też byłeś pod panowaniem grzechu. Jak jest napisane, nie ma sprawiedliwego, nawet ani jednego. Aha, jeżeli ty, Pawle, zaliczałeś siebie, czy nie zaliczałeś siebie do ludzi sprawiedliwych, no to w porządku, dobrze, to się nie czepiam. No ale jeżeli innych ludzi zaliczałeś do niesprawiedliwych, pisząc, że nie ma ani jednego sprawiedliwego, a siebie uważałeś za sprawiedliwego, no to przemawiała przez ciebie pycha, brak pokory. No tak, nie ma rozumnego, nie ma kto by szukał Boga. Czy aby na pewno? No, Paweł żył w pierwszym wieku naszej ery. A przecież pamiętam, dobrze pamiętam, w Dziejach Apostolskich w rozdziale dziesiątym pisze o rzymskim setniku Korneliuszu, o jego rodzinie. On szukał Boga. Już nieistotne, czy chodziło o tego prawdziwego, czyli życiodawcę, stworzyciela, czy biblijnego Boga, ale go szukał, modlił się. I potem został tam skierowany Piotr do Korneliusza, do jego rodziny. Wszyscy uwierzyli. No i Korneliusz i jego rodzina zostali ochrzczeni. No więc Korneliusz szukał Boga. Potem mu służył, temu biblijnemu Bogu. A mamy jeszcze inne przykłady. Dzieje, szesnasty rozdział, Lidia z Tiatyry, nazywana czcicielką Boga. Czyli szukała, służyła Bogu. Ten sam rozdział Dziejów, szesnasty. Paweł wyłożył drogę pańską strażnikowi więzienia, w którym on przebywał wraz z Sylasem. Czyli Paweł przebywał z Sylasem. No i Paweł wyłożył drogę temu człowiekowi, temu strażnikowi więziennemu. Więc ten człowiek zaczął służyć biblijnemu Bogu. No i jest jeszcze wiele innych przykładów ludzi, którzy albo szukali Boga, albo służyli biblijnemu Bogu. Więc, Pawle, nie masz racji, pisząc, że nie ma człowieka rozumnego, nie ma kto by szukał Boga. W dziejach czy w listach no, są przykłady ludzi, którzy szukali biblijnego Boga albo mu służyli. Dalej, dalej pisze Paweł. Wszyscy zboczyli z drogi, zarazem się zepsuli. Nie ma takiego, co dobrze czyni, zgoła ani jednego. O nie, nie. W dziejach są opisane przykłady i chrześcijan, i ludzi, którzy nie byli chrześcijanami, którzy dobrze czynili. Na przykład rzecz, taką życzli- ludzką życzliwość, dobroć wyświadczył konsul, który był na wyspie Malta, zdaje się Publiusz. Czy jak Paweł płynął do Rzymu, tam był taki setnik rzymski, który też wyświadczał życzliwość i Pawłowi, i pozostałym ludziom, którzy byli na tym statku czy na tym okręcie. No i chrześcijanie też czynili dobrze, bo jest taki zapis, że wielu chrześcijan czyniło dobro innym ludziom, czy to chrześcijanom, czy ludziom, którzy nie byli chrześcijanami. Więc tutaj, Pawle, się mylisz. Byli ludzie w pierwszym wieku i w późniejszych wiekach i wcześniej, którzy dobrze czynili. To nieprawda, że nie ma takiego, co dobrze czyni, ani jednego. To jest nieprawda. Dalej czytam. Grobem otwartym jest ich gardło, językiem swoim knują zdradę, jad żmijowy pod ich wargami. No, zgadza się, że na przestrzeni wieków, tysiącleci wiele ludzi czyniło zło, nawet knuli zdradę, ale nie można tak powiedzieć o wszystkich ludziach. Nie wszyscy ludzie byli podli, źli czy niegodziwi. I nie o wszystkich ludziach można powiedzieć, że jest ten symboliczny jad żmijowy pod ich wargami. Ich usta pełne są przekleństwa i goryczy. No a ty, Pawle, w pewnym sensie przeklinałeś. Nie mam na myśli takiej takiego przeklinania podwórkowego, tej łaciny podwórkowej. Ale obrażałeś. Pamiętam, bo piszę o tym w liście do Galacjan, o wy nierozumni albo głupi Galacjanie. Też poszły takie niemiłe, cierpkie słowa skierowane do chrześcijan w Koryncie. To na przykład są ludźmi nierozumnymi. No, czyli w pewnym sensie przeklinałeś i to przeklinałeś swoich współwyznawców, swoich braci. Piętnasty werset. Ich nogi szybkie do rozlewu krwi. No nie każdy człowiek y, zabijał innych ludzi. Można powiedzieć, że większość ludzi żyjących na ziemi to nie są zabójcy, to nie są mordercy. No ale ty, Pawle, tak, zabijałeś. Sam się do tego przyznałeś, pisząc list do Tymoteusza, że jednych chrześcijan wywlekałeś z domów, innych ciągałeś przed Sanhedryn, czyli przed ten żydowski sąd, a innych zabijałeś. Tak, przyznałeś się o tym, pisząc list do Tymoteusza. Czy, czy jest to zapisane w Dziejach w rozdziale dwudziestym drugim, kiedy przemawiałeś do Żydów? Tam wspomniałeś, że kazałeś ukamienować Szczepana. O tym też pisze w Dziejach w rozdziale siódmym. <clears throat> A w rozdziale ósmym, tam na początku, zdaje się w pierwszych trzech wersetach, pisze, jakie krzywdy wyrządzałeś chrześcijanom, zanim sam zostałeś chrześcijaninem. No więc twoje nogi były szybkie do rozlewu krwi. Czytam dalej. Zagłada i nędza są na ich drogach. Droga pokoju jest im nieznana. Bojaźni Bożej nie ma przed ich oczami. No nie, to nieprawda, bo wielu ludzi żyło według bojaźni. To już nieistotne, nie wnikam, czy chodziło o Boga biblijnego, czy o życiodawcę, ale wielu ludzi przejawiało bojaźń, szli drogą pokoju, więc tutaj kłamałeś, Pawle, kłamałeś. Ja tutaj zwracałem się do Pawła tak, jakby on obecnie żył. Są jednak pewne sprzeczności ze słowami tego samego człowieka Pawła i to w tym samym liście, czyli w liście do Rzymian. Przeczytam ósmy rozdział tego listu, wersety od czternastu do siedemnastu. Myślę, że wielu z was zna te słowa.
Cytuję. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. O, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa, skoro wspólnie z Nim cierpimy, po to, by też wspólnie mieć udział w chwale. No więc jeżeli tutaj Paweł pisze o pewnych chrześcijanach, którzy byli w Rzymie, że są dziećmi Bożymi, są dziedzicami Boga, współdziedzicami Chrystusa, to musieliby na to zasłużyć. Musieliby spełniać jakieś warunki, wymagania. No więc nie mogliby być na przykład ludźmi nieprawymi, niegodziwymi, nieszukającymi czy nieznającymi Boga. No bo Paweł napisał, czytałem to w rozdziale trzecim w liście do Rzymian, że takich ludzi nie ma ani jednego. No a tutaj pewni ludzie, pewni chrześcijanie zostali dziećmi Bożymi, dziedzicami Boga, współdziedzicami Chrystusa. No więc list do Rzymian, ósmy rozdział, wersety od czternastu do siedemnastu, wyraźnie zaprzecza też listowi do Rzymian, rozdział trzeci, te wersety, które odczytałem, chodziło o wersety od dziewięciu do osiemnastu. No właśnie. Paweł sam sobie zaprzeczył, biorąc pod uwagę trzeci rozdział i to, co napisał pięć rozdziałów dalej. Teraz kto według Pawła miałby należeć do tych dzieci Bożych? Tam w liście do Rzymian w szesnastym rozdziale, w wersetach od trzeciego do szesnastego, <clears throat> Paweł pozdrawia dwadzieścia sześć, około dwadzieścia sześć osób, bo mogłem się pomylić, dwadzieścia sześć, może dwadzieścia siedem osób wymienionych z imienia. No ale tam jeszcze nawiązuje na przykład do Rufusa i jego matki, no to też trzeba, trzeba by ją doliczyć. I co najmniej dwie osoby, gdzie wspomina o domownikach, żeby ich pozdrowić. No a domownicy, no to liczba mnoga, no to musiało być ich dwóch, czy co najmniej trzech. No więc wychodzi, że ponad trzydzieści osób. No a jeszcze jak doliczymy osoby, które Paweł nie znał, a były w zborze rzymskim, no to tych chrześcijan mogło być czterdzieści, może ponad czterdzieści, może ponad pięćdziesiąt.
Więc oni według Pawła zaliczaliby się do tych dzieci Bożych. Tutaj nawiążę do pewnych imion, do pewnych osób. W tym fragmencie Rzymian, szesnasty rozdział od trzy do szesnastu, Paweł pozdrawia małżeństwo Pryskę i Akwilę, czyli Akwilasa. Oni potem przenieśli się do Koryntu. Epeneta, pewną Marię, Andronika, Juniasa, Ampliata, Urbana, Stachysa, Apellesa, Herodiona, Tryfenę, Tryfozę, Hermesa, Patrobę, Hermasa i wielu, wielu innych. No i widocznie tych chrześcijan zaliczył do tych, którzy mają, którzy według Pawła byli już dziećmi Bożymi, czyli że otrzymali status dziedziców Boga, czy współdziedziców, którzy mają panować z Chrystusem. No a jeżeli tak, no to musieli być ludźmi prawymi. Nie mówię doskonałymi, świętymi, ale prawymi. Ludźmi, którzy wcześniej szukali Boga, potem Go już poznali. Ludzi, ludzie, którzy na przykład nie knuli, nie knuli zdrady, którzy byli no, w porządku, którzy starali się dobrze czynić. A Paweł pisze tutaj w Rzymian trzeci rozdział, że takich ludzi nie ma ani jednego. No, sam sobie wyraźnie zaprzeczył. Zaprzeczył, czyli Paweł. Pomału zmierzam już do końca tego nagrania. Skoro w jednym liście Pawła z Tarsu jest niemało sprzeczności, to jego kilkanaście listów, które są w Nowym Testamencie, no nie mogą być natchnione przez życiodawcę Stworzyciela. Te listy nie zasługują na zaufanie. Apostoła Pawła nie warto naśladować. Te kontrowersyjne wypowiedzi Pawła omówiłem w dwóch innych nagraniach wideo na, na tym kanale. Cała prawda. No na przykład to, co Paweł napisał w drugim liście do Tymoteusza, drugi rozdział, werset ósmy. Według mojej Ewangelii. Aha. No to w innych miejscach pisze, że najważniejsza jest Ewangelia Chrystusowa, Ewangelia Jezusa, a tu jest jego Ewangelia. No właśnie, to daje do myślenia, że coś jest nie tak z tą jego wypowiedzią. I to bardzo jest nie tak. Inne księgi Nowego Testamentu, Również zawierają bardzo dużo sprzeczności, nieścisłości, absurdów, dyrdymałów oraz herezji. I o tym też mówiłem w wielu nagraniach na tym kanale. Dzięki za wysłuchanie tego nagrania. Możecie napisać w komentarzach, co myślicie o kontrowersyjnych wypowiedziach Pawła z Tarsu. No, jeśli chodzi na przykład o list do Rzymian, rozdział trzeci, ten fragment, który omówiłem, ale też możecie nawiązać do innych kontrowersyjnych wypowiedzi Pawła. Zdrawiam każdego z Was bardzo serdecznie. Do następnego razu. Do usłyszenia.